Witam się z Wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym wspólnie z Wami rozpakować paczuszkę, którą dostałam od firmy BINGOSPA. Rzeczy mogłam sobie wybrać, tak bardzo chętnie Wam pokażę, co się znajduje tutaj w tej paczuszce. No i dla Was oczywiście jedną rzecz również wybrałam. Zaraz zobaczymy, czy została dołączona, bo jeszcze tej paczki nie otworzyłam. Wspólnie ją otworzymy. Oczywiście wszystkie linki do tych kosmetyków, które Wam teraz pokażę, pojawią się tutaj na dole pod filmikiem, także linki, pod którymi znajdziecie pełny opis produktu, cenę i to, jak użyć danego produktu, bo to jest również bardzo ważne, bo niektóre produkty, które Wam za chwilkę pokażę, sami zobaczycie, że bardzo <laughs> ważne jest e, jednak przeczytanie instrukcji obsługi, bo to nie jest takie proste. Jedna rzecz jest tutaj dla Was. E, rzecz tą e, dorzucę do paczki, którą dla Was e, szykuję. Pokazuję Wam rzeczy, które znalazły się w tej paczce. Produkty wybrałam sobie po południu wczoraj, a dzisiaj już paczka była u mnie, także słuchajcie, nawet e, nie był to jeden dzień, e, więc to jest naprawdę bardzo szybka dostawa. Generalnie o, bardzo dobrze zapakowane produkty. I już widzę rzecz, którą zamówiłam i która jedna właśnie jest dla Was. To jest, słuchajcie, czarna czekolada do kąpieli. Zobaczcie, czekajcie. Czarna e, czekolada do kąpieli. E, jedno zamówiłam sobie po prostu dla nas tutaj do domu, a jedno właśnie chciałam przeznaczyć dla Was. Patrzymy, to jest czarna czekolada, dolewamy do kąpieli. E, no i co? Sposób użycia jest napisany. U, e, powiem Wam, że zapach jest naprawdę dziesięć na dziesięć, jeżeli chodzi o zapach czekolady, bo tak właśnie dla mnie pachnie czekolada. Aż się by chciało wypić to. <laughs> Pachnie bardzo ładnie, naprawdę. Jestem ciekawa, jak się będzie pieniła woda. Myślę, że na pewno e, sprawdzimy to na e, vlogu. Wszelki opis, wszelki opis tego produktu znajdziecie właśnie w linku poniżej. Także pierwsza rzecz wygląda w ten sposób i naprawdę pachnie nieziemsko. Ojejku, jak czarna czekolada, dosłownie jak taka czarna czekolada. Dobra. Kolejna rzecz to jest rzecz, która w ogóle, powiem Wam, że no mega, mega mnie zastanawia. I to jest BINGOSPA. Uj. Spa. Tego się trochę boję. To jest bez igieł, bez bólu plus kwas hialuronowy. I to chodzi o to, że to ma nam wypełnić zmarszczki, moi drodzy. Tak, zmarszczki. I zobaczcie. Wygląda to w ten sposób, zobaczcie. Jest to wielkości mniej więcej mojej dłoni. Po prostu bez igieł, bez bólu, kwas hialuronowy, serum przeciwzmarszczkowe. Także tak to wygląda. Tego się trochę boję, ale bardzo chciałam to spróbować. Także No, dziesięć gramów i to generalnie właśnie aplikujemy w miejsca, gdzie mm, tworzą się nam po prostu bruzdy. Jestem bardzo ciekawa. Także tak wygląda kolejny produkt. Coś, co też jest no, bardzo ciekawe dla mnie. Jest to Slim and Strong. Produkt na celulit. Tak, słuchajcie, ja mam problem z celulitem i tutaj mamy tak. Body Wrap i to jest Spa Thermal Treatment. Generalnie z kofeiną, z papryką, taki ekstrakt, termiczny zabieg spa do ciała, z kwasem hialuronowym, ekstraktem, ekstraktem z gotu cola, kofeiną i aromatem właśnie paprykowym. Zobaczmy, jak to wygląda właśnie w środku. No takim, takim piernikiem. Dla mnie pachnie to po prostu piernikiem, jeżeli bym miała wam powiedzieć, jak to pachnie. O Jezu. O. No, Alicja, uważaj. Zapach takiego, dla mnie takiego piernikowego zapachu. A jeżeli chodzi o konsystencję, to jest taka galareta. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. Zobaczcie, o tu możecie zobaczyć. To jest właśnie taka forma galaretki. Więc ja po prostu tak też zrobię, tak jak jest napisane w instrukcji, więc nie będę tego brała na palca. No w każdym razie zobaczymy, czy to podziała na celulit. I tu to jest duże opakowanie, bo tu, słuchajcie, jest kilogramowe. Tu mamy wszystko wypisane na boku, jak to używać, ale też jest wypisane to na stronie. Ostatni produkt chyba. Tak, ostatni produkt. To jest coś do kąpieli. Pachnie to jeszcze bez otworzenia, więc zapach jest naprawdę, naprawdę jest intensywny. Jest to po prostu sól do kąpieli. W porównaniu do mojej dłoni jest to dosyć duże opakowanie. Mamy tutaj e, tysiąc trzysta pięćdziesiąt gramów i ja sobie wybrałam sól do kąpieli o zapachu japońskiej sosny, wzbogacona z ekstraktem puer. Naturalne, grube kryształy soli pochodzącej z okresu e, permskiego. Zaraz Laurze damy, bo tu Laura już się interesuje. Uwaga. O, mega intensywny zapach. Także zapach jest naprawdę mega, mega, mega intensywny i pachnie takimi, no takim lasem. Także, jak wiecie, ja jestem mega taka dziewczyna przyrodowa, bardzo lubię właśnie takie klimaty, więc no nie mogłam się oprzeć, musiałam wziąć sobie właśnie coś takiego.
I tutaj widzę,
Widzę, że dostałam jeszcze torbę Bingo Spa Eco i oczywiście stronka jest tutaj podana od razu, mogę Wam pokazać, bingo spa kropka e u. Link będzie oczywiście poniżej, torba na zakupy. Ja bardzo cenię takie rzeczy, bo e, i oczywiście Was zachęcam do zabierania własnych toreb na zakupy, bo to no, troszkę nam wspomaga naszą, że tak powiem, e, nasz klimat. I moi kochani, to już tyle. Całe kulki. Także ja sobie to opakowanie ogólnie zostawię wolona. Generalnie, jeżeli miałabym właśnie Wam na pierwszy mój taki rzut ocenić pod względem wielkości, zapachu, no naprawdę zapachy są bardzo intensywne tych rzeczy do kąpieli, więc to jest super. Tu ma taką maść właśnie galaretowatą, więc jestem ciekawa tego produktu. Ten produkt będę testować, więc na pewno pokażę Wam w którymś z vlogów efekt przed i po, jeżeli chodzi o ten produkt, bo zastanawiałam się, który produkt tak przetestować dla Was stricte i stwierdziłam, że to będzie najciekawsze. No i co? No i po prostu będę testowała ten produkt i na pewno pokażę Wam efekty tego w którymś vlogu. I dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Zapraszam Was oczywiście do kolejnych filmików. Pa!